Hej, hej, z tej strony Przemo z kanału Raptor dziesięć sto jedenaście. Aby zdobyć platynę w grze My Name is Mayo dwa, wystarczy w sumie naciskać tylko krzyżyk. E, za naciskanie krzyżyka, jak widzicie, odblokowują nam się takie misje. Wtedy dajemy kółeczko i mamy misję zrobioną. Fakty pokazują nam, ile hitów łącznie w sumie zrobiliśmy. Musimy zdobyć przynajmniej dziesięć tysięcy hitów, aby zdobyć trofea za to. I tutaj mamy potem jeden, dwa, trzy, cztery misje główne. Wchodzimy na przykład na Love. No i musimy mieć w sumie siedemdziesiąt pięć hitów, żeby... Dajemy kółko, żeby odblokować pierwszą misję Love. Krzyżyk naciskamy. Teraz widzicie, gdy wejdziemy na Love, dajemy znowu krzyżyk i tu pisze, ile musimy mieć danych hitów. Gdy odblokujemy to, pisze, ile musimy mieć siedemdziesiąt pięć hitów z poprzedniego. I tak robimy całą misję. I tak robimy misję i drugą, trzecią i czwartą. Jak widzicie, już odblokowało nam się, że możemy tą historię sobie e, zacząć. Dajemy krzyżyk na obrazku, kółko i dalej klikamy, aż odblokuje się kolejna misja, kółko. I pisze nam, że dwadzieścia pięć hitów jeszcze nam brakuje. Ja platynę zdobyłem w tej grze i w czterdzieści dwie minuty, moja sto osiemdziesiąta dziewiąta platynka. No i widzicie, i znowu pisze, ile nam brakuje, żeby tutaj kliknąć. I tak musimy tutaj wszystko odblokować. Tutaj mamy pewne takie minigierki, w których po prostu też naciskamy krzyżyk, a nawet jeśli się skujemy, bo można się skuć, to nic się nie dzieje, ponieważ jeśli coś e, zrobiliśmy jeden raz, a mamy mieć trzydzieści, to i tak nam to w sumie dodaje i możemy dwadzieścia dziewięć razy to zrobić pojedynczo i to wszystko nam sumuje się i platyna jest naprawdę bardzo, bardzo prosta. A ostatnie trofeum to jest zaodblokowanie dziesięć tysięcy hitów i zrobienie tych wszystkich misji. Wtedy odblokuje się nam Beautiful Secret i dostajemy platynkę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, rzućcie łapkę w górę i subka. Zapraszam na Facebooka, Instagrama i zapraszam na mój kanał, na inne moje poradniki, live'y i recenzje. Hej, hej, cześć, papa. Pa.